Dzień dobry. Z tej strony Natalia Shane i witam Was w podcaście Strach ma oczy. Drodzy i drogie, jeżeli chcecie wesprzeć moją twórczość, zachęcam Was do postawienia mi wirtualnej kawy, bądź zostania moim patronem, bądź patronką na patronite.pl. Obydwa linki do serwisów znajdziecie w opisie odcinka. Pamiętajcie, że wybierając tę formę wsparcia pomagacie mi się rozwijać, za co bardzo dziękuję. Zapraszam do wysłuchania. Drodzy i drogie, miałam inny pomysł dzisiaj na ten odcinek. Chciałam pogadać o strachu przed stawianiem granic. Jednak zrozumiałam, że jest mi tak absurdalnie gorąco, bo obecnie są 34 stopnie, że nie dam rady <laughs> wykrzesać z siebie choćby najmniejszej logicznie złożonej w całość myśli. Właśnie dlatego zaczęłam myśleć o wakacjach, o tym, jaki wiąże się z tym upał, jak spędzamy czas na wolnym powietrzu. I pomyślałam o tym, że wydaje mi się najczęstszym sposobem w lato, jaki widzę, oprócz rowerów. Nie wiem, jak możecie pedałować w 33 stopniach? Ja nawet chodzić nie mogę w 33 stopniach, bo mnie zlewa pot. Ale nieważne. Najczęstszą formą spędzania czasu, jaką widzę, jest spędzanie go przy alkoholu. I właśnie zastanawiając się, o czym miłym i lekkim stosunkowo mogę dzisiaj do Was pogadać. I tutaj od razu zaznaczam, że nie wiem, <laughs> ile potrwa ten odcinek. Bardzo możliwe, że nie będzie on zbyt długi. To pomyślałam o alkoholu i o tym, ile mam związanych z nim strachów. Dlatego, że po pierwsze, jako że w mojej rodzinie, tak jak kiedyś Wam wspomniałam, jest historia alkoholizmu, to zawsze bałam się, że te magiczne macki mnie dosięgną. Bałam się tego, jak potrafię się zmienić pod wpływem alkoholu i tego, jaka się staję. Ja w pewnym momencie przestałam lubić siebie wstawioną, pijaną. Uważałam, że zachowuję się absurdalnie. Budziłam się i było mi wstyd. Naprawdę. Jakby cieszę się, że te czasy nie wrócą. I miałam też taki strach, że po pierwsze ten alkohol potrafi mnie tak bardzo pociągać, że kiedy wypiję jedno piwo i na przykład mówię sobie, że wypiję to jedno piwo, to od razu chcę wypić drugie. I kiedyś nie potrafiłam tego zatrzymać. Też przyznam, że wciąż nie zawsze nad tym panuję, ale zrozumiałam, że ja tego nie chcę. Że wcale stan po alkoholu nie odpowiada mi, że czuję się chociażby ciężko i jest też mi gorąco, a ja bardzo nie lubię, kiedy jest mi gorąco.
I pomyślałam, kurde, no dobra, to dlaczego mam nie pić napoi bezalkoholowych? Przecież jest tyle zamienników. I powiem wam, że nie wiem skąd, ale wtedy pojawił się kolejny strach. Dlatego, że szłam gdzieś na imprezę i na przykład mimo, że nie czułam się dobrze spożywając alkohol, to wciąż miałam jakąś wewnętrzną potrzebę spożywania go, bo gdzieś w głowie osiadł mi taki, nie wiem, stereotyp powiedzmy, może taka myśl, że moi rówieśnicy nie będą zadowoleni, bądź mnie nie zaakceptują, jeżeli ja nie będę w podobnym stanie co oni. I to może nawet nie jest stereotypem, tylko trochę historią mojego pokolenia. Bo kiedy obserwuję młodszych ludzi od siebie, to widzę już, że oni nie spędzają czasu przy alkoholu, co mnie bardzo cieszy. I nie chcę generalizować. Oczywiście, że są ludzie młodsi ode mnie, którzy na pewno piątek spędzają w barze przy piwie. Niech będzie, okej, każdy ma prawo żyć jak chce. Ale widzę też na przykład z moich wycieczek nad Wisłę, które teraz już prowadzę właśnie z piwem bezalkoholowym, że bardzo dużo młodzieży, która mnie otacza wtedy, siedzi z, nie wiem, bubble tea albo właśnie z piwami bezalkoholowymi i naprawdę siedzą tam długo, mają fun w spędzaniu ze sobą czasu, nikt nie wymiotuje <laughs> za plecami, nikogo nie trzeba dźwigać do domu, jakby bajka. I nie wiem, czy w końcu powiedziałam to na głos, ale ja bałam się w pewnym momencie, już nie dość tego, że zostanę alkoholiczką, to bałam się nie pić w towarzystwie, bo bałam się, że będę wykluczoną osobą. Mimo że tak około 2-3 lata temu, tak na moje oko, będzie to pospolita obserwacja Natalii, coś zaczęło zmieniać się w podejściu do alkoholu. Że przestaliśmy właśnie już mówić, o nie pijesz, ale słabo. Tylko jakby zaakceptowaliśmy ten fakt, że ktoś może nie chcieć pić nie dlatego, że jest kierowcą, co kiedyś było jedynym wyjaśnieniem i przyzwoleniem na to, żeby nie pić, tylko dlatego, że może nie chcieć albo nie lubić. I przy tym, jak mała jest świadomość w Polsce problemu alkoholowego, zawsze mnie męczyło to, jaką nagonkę prowadziliśmy jeszcze niedawno, właśnie na samych siebie. I nie tylko tak jak ja w swoim przypadku wjeżdżałam sobie <laughs> sama na głowę i mówiłam, musisz się upić, bo inni są pijani. No dobrze, dosłownie to tak nie brzmiało, raczej właśnie brzmiało, wypij jeszcze jedno piwo, będzie fajnie. A potem nie było fajnie, bolała mnie głowa i doszłam do takiego momentu w życiu, w którym każdy mój kac wyglądał tak, że płakałam. Realnie każdy następny dzień po jakimś dłuższym spotkaniu, w którym było więcej alkoholu, kończył się dla mnie oglądaniem urbexu. Chłopaki, pozdrawiam was, jeżeli tego słuchacie. Jeżeli jesteście tutaj, moi drodzy słuchacze i słuchaczki, <laughs> wystarczająco długo, to kiedyś Urbex History opisało mi swoją najstraszniejszą historię z ekspedycji. Ale wracając, właśnie kończyło się to tak, że wstawałam z ogromnym bólem głowy, suszyło mnie w gardle i kładłam się na kanapę, zaczynałam płakać i oglądałam Urbex, bo pozwalało mi to nie myśleć. I to było moje remedium. I jeszcze kiedyś, przy tym, że mam zaburzenia odżywiania, to w ogóle było wybitne rozwiązanie. Ja bardzo zajadałam kaca, bo myślałam, że wtedy szybciej mi przejdzie, że to jest, nie wiem, lepsze rozwiązanie. Nie wiem czemu, po prostu w głowie miałam, że najlepiej jest sobie siedzieć i jeść. Więc zaczynamy od początku. Kiedyś <laughs> siedziałam i jadłam, potem siedziałam i płakałam. I wiecie, jakby w czasach studenckich i tak świeżo postudenckich te czasy kaca były naprawdę częste, więc bardzo często pracowałam też wtedy tak normalnie na etat. Siedziałam i płakałam i siedziałam, płakałam, wykonywałam swoją pracę i w tle leciał <laughs> Urbex. W ogóle nie wiem, czy to jest najlepsza reklama Urbexu. Chłopaki, jednak was przepraszam. No i wiecie, jakby zaczęłam sobie tak myśleć, że w sumie to po co mi to? W sensie, kto mi powiedział, że alkohol jest fajny? Nikt. Wydaje mi się, że ja wiem, że zabrzmię teraz jak rasowa antykapitalistka albo komunistka, ale wydaje mi się, że bardzo dobrze wmówił nam to kapitalizm, który musiał wykreować w jakiś sposób potrzebę, która w Polsce jest i tak dosyć spora, na spożywanie alkoholu. Tylko że po pierwsze mało mówi się o tym, jak dużym alkohol jest depresantem. I jesteśmy razem już jakiś czas, moi drodzy i drogie, i wiecie, że ostatnio wyczołgiwałam się z jaskini depresji. I zauważyłam, że kiedy miałam już taką, powiedzmy, drobną ciągotę i uznawałam, o, zamiast tego piwa zero napiję się jednego zwykłego piwa, na przykład 0,3. To ja na drugi dzień już miałam dużo gorszy humor, miałam regres tego całego postępu, który przyszedł do mnie, który sobie też wypracowałam, chociażby braniem leków i tak tutaj robimy stop i mówię wam, że nie pijemy alkoholu z lekami, ponieważ może skończyć się to na sorze. Dziękuję. I lecimy dalej. Więc bardzo sobie psułam to, co sama wypracowałam i w pewnym momencie po prostu uznałam, że niekoniecznie przechodzę na abstynencję, tylko że to nie jest mi potrzebne. I powiem wam, że fajnym momentem, dwa w sumie miałam takie ostatnie momenty. Jednym z nich był wyjazd kawalerski mojego kuzyna, który organizowałam. Wiem, że niektórzy mogą się zdziwić, ponieważ już jeszcze właśnie jak w czasach etatu pamiętam, że zadziwiłam kilku mężczyzn w kuchni, mówiąc, że jestem świadkową pana młodego i że organizuję kawalerski, na którym będę.
Więc byliśmy tam we troje i nie wiem dlaczego, ale właśnie dalej wiedziona takim, nie wiem, przekonaniem mojego pokolenia i starszego pokolenia, zakupiłam sporo alkoholu. Kupiłam też na szczęście piwo bezalkoholowe. I zrobiłam zabawę, że wiecie, że o, wylosuj jakiego drinka zrobimy, będziemy się bawić w barmanów i tak dalej. Po czym mój kuzyn po tym jednym drinku powiedział, że w sumie to jest niedobre i on nie chce. I tam sobie wziął piwo bezalkoholowe, czy tam kole i tyle, nie? I to było super. I ja w sumie też nie miałam potrzeby jakiegoś <laughs> wielkiego picia, więc uwaga, nie dość, że zorganizowałam kawalerski, będąc kobietą, nie dość, że jestem świadkową, to jeszcze na kawalerskim nikt się nie upił i nie miał kaca. I powiem wam, że obydwoje, wszyscy troje w sumie, jesteśmy z tego dumni. I nawet właśnie kiedy wyjeżdżaliśmy z wyjazdu, mój kuzyn powiedział, cieszę się, że się nie upiliśmy. I ja też się bardzo <laughs> cieszę, że się nie upiliśmy. Cieszę się, że nie ma już takiej, nie wiem, nawet nie wewnętrznej, po prostu potrzeby popisania się, dorównania innym, tylko że wielu z nas i wiele z nas myśli po prostu o sobie i o swoich potrzebach. I że jeżeli nie mam ochoty się napić, to nie będę pić <laughs> dlatego, że inni piją. Po prostu kupię sobie to piwo zero. Powiem wam, że byłaby to świetna reklama, gdyby jakaś marka typu, nie wiem, Żywiec, to nie jest współpraca, zaznaczam, biały, piwo bezalkoholowe, bardzo dobre, polecam, <laughs> zaproponowała mi tutaj reklamę. Ja bym była świetną ambasadorką piwa bezalkoholowego. No i tyle. Też kiedyś byłam w kontakcie z dietetyczką i właśnie powiedziała mi, że jeżeli właśnie w taki upał mamy ochotę schłodzić się czymś, to że najlepiej właśnie jest wybierać mimo wszystko jakieś radlery bezalkoholowe, ponieważ często mają dużo lepszy skład niż soki, które mamy dostępne na półkach sklepowych. Drugą rzeczą i chyba ostatnią, którą dzisiaj wam już powiem na temat alkoholu, jest to, że bliska mi osoba, tak jak wam mówiłam, która kiedyś nie była mi bliska, a potem była i tak dalej w kółko, właśnie umiera. I jest to właśnie spowodowane alkoholem. I już pomijając sam fakt, że jest to dla mnie po prostu trudna sytuacja, to też ostatnio, kiedy się dowiedziałam o tym wszystkim, to stałam w kolejce w Lidlu. I ci z was, którzy chodzą do tego sklepu, to też nie jest współpraca z Lidlem. Po prostu mają produkty, które lubię. Ja wiem, teraz jest jakaś niema wojna Lidl-Biedronka. Ja wybieram Lidla, kochani, jakbyście się zastanawiali. No i dobrze. Stałam w kolejce do kasy samoobsługowej. No i jeżeli byliście kiedykolwiek w Lidlu, to wiecie, że te kolejki zazwyczaj są przy alkoholu. I ja już wiedząc jakoś świeżo o tej sytuacji, o której przed chwilą wam powiedziałam, że jest ktoś, kogo znam, kto naprawdę może stracić życie przez alkohol, Ja właśnie stoję w sklepie, w którym są wypełnione półki tym trunkiem i można go po prostu tak wziąć do ręki i kupić. I że jeszcze dajemy sobie alkohol na prezent. Kiedy nie mamy pojęcia, czy ktoś nie ma kłopotu właśnie ze spożywaniem alkoholu. Więc jeżeli macie coś <laughs> wynieść z tego odcinka, to proszę, zastanówcie się, czy chcecie kupować alkohol na prezent. Teraz akurat jest sezon weselny, urodzinowy i tak dalej. To może zastanówcie się, zanim kupicie to wino czy flaszkę, bo nie wiecie, czy ten człowiek, któremu chcecie to podarować, nie zmaga się właśnie chociażby z chęcią zrezygnowania z picia. Więc tak, finalizując moją lidlową myśl, po prostu pomyślałam, jak dziwne to jest, że można kupić truciznę od tak. I nie jest to antyreklama Lidla. Jak wszyscy wiemy, w każdym sklepie w Polsce praktycznie, oprócz budowlanym, <laughs> można sobie kupić flaszkę. Więc no cóż, trochę mnie to martwi. Ostatnio też byłam we Wrocławiu, to powiem wam z takich moich wakacyjnych podróży i wiecie, że tam po 22 w takim głównym obszarze centrum, który jest tak całkiem rozszerzony, po 22 nie kupi się alkoholu. W sensie możecie iść dalej do baru czy do restauracji i kupić sobie tam, ale w żadnej żabce nie ma w ogóle żadnego, wiecie, monopolowego. Nie kupicie sobie piwa po 22 albo jakiegokolwiek alkoholu. I byłam tam właśnie w piątek. I nie wiem, czy byliście kiedyś w Warszawie w piątek na ulicy Chmielnej. Ja nazywam to nocą oczyszczenia. Ludzie rzucają butelkami, wszędzie jest szkło. Taksówki przejeżdżają po rozbitych Heinekenach i tak dalej. Jakby dla mnie przejście ulicą Chmielną w piątek, jeżeli już się gdzieś tam znajdę, no ja trzymam tylko rękę na gazie pieprzowym i myślę, żeby żaden pijany człowiek do mnie nie podszedł. A we Wrocławiu? Jezu, kochani, jaka to była kulturka. Przewspaniałe miasto, jeżeli chcecie <laughs> doświadczyć kultury, a nie nocy oczyszczenia. Bardzo polecam. Więc tak, kończąc ten odcinek, znowu poruszyłam raczej taki, chciałam powiedzieć, miły i lekki temat, ale to nie jest miły i lekki temat. Jest jednak on związany z wakacjami, bo nie bez powodu w tym okresie często porusza się temat, żeby nie pić na przykład na plaży i potem na przykład nie pływać, co wielu ludziom przychodzi do głowy, bo grozi to utonięciem. Więc uważajcie na siebie po prostu w tym okresie. Dbajcie o siebie i przemyślcie fakt dawania alkoholu na prezent. Jeżeli chcecie się ze mną podzielić swoimi przemyśleniami na temat alkoholu, jeżeli się ze mną zgadzacie bądź nie, zapraszam <laughs> do komentowania. Bardzo chętnie z wami pogadam. Chyba że będziecie mnie wyzywać, to wtedy was po prostu zablokuję. Dzięki i mam nadzieję, że nie baliście się ostatnio.
I że dobrze spędzacie wakacje, że trzymacie się mocno, bo nie ma co się puszczać. I że usłyszymy się może za tydzień, jeżeli przestanie mi być tak gorąco, że <laughs> nie będę chciała robić zupełnie nic. Do usłyszenia.